Jesteśmy tutaj właśnie z doktorem Sendeckim i z panem Filipem Warownym.
Filip Warowny, miło poznać. Skąd pan jest?
Ja jestem z Opola, przyjechałem na pielgrzymkę.
Z Opola tego na południu Polski, tak?
Opolskiego, tak chyba.
Tak.
Jak tam mniejszość antypolska?
No, działa dalej, ale ich jest coraz mniej na szczęście.
Dajecie radę? Dajecie radę? Wyjeżdżają. Bardziej niż my, także okej. Opole będzie nasze.
Będzie nasze, więc postulat Telewizji Narodowej, że jest nasze. Sendecki.
Ale chodzi o to, żeby było bardziej nasze, żeby należało do Telewizji Narodowej, żeby tam wszyscy oglądali Telewizję Narodową.
Tak, no miejmy taką nadzieję.
I zapraszamy młodzież do Warszawy, jak już odprawicie pielgrzymkę.
No i jutro
Kiedy wchodzicie do Częstochowy?
czternastego sierpnia.
czternastego sierpnia.
wtedy będzie Telewizja Narodowa obecna w Oświęcimiu.
To wracając z Częstochowy możecie, nas, możecie pojechać do Oświęcimia, bo tam jeszcze będziemy. W Oświęcimiu będziemy oddawali hołd świętemu Maksymilianowi. A, i e, będzie Narodowa Wolna Polska, będzie Damian Bieńko, będzie kolega Majcher z Krakowa. Zacieśniamy więzy z kolegami z Krakowa. Myślę, że teraz ludzie zaczynają widzieć, jak ważnym świętym jest Kolbe. Kolbe pochodzenia niemieckiego. Jego kuzyn też Kolbe zginął w Polsce jako żołnierz Wehrmachtu. Także taka jest polska historia i niemiecka. Ktoś nas skłócił, ktoś nas na siebie napuścił i my się musimy tego ktośa pozbyć. Ten ktoś chce zapanować nad Auschwitz, zataja prawdę o czterech milionach wymordowanych tam, w większości Słowian. Zataja prawdę, że licytacja na Holokaust została wygrana przez Słowian, niestety. I my tego ktośa stamtąd musimy wyżenąć.
Tak. No i doktorze, no Telewizja Narodowa będzie jutro też obecna na, na, w czasie wyjścia pielgrzymki.
Tak, jutro odprowadzamy o siódmej rano kolegę Żebrowskiego spod kościoła Świętej Anny. Kolega Żebrowski będzie szedł w czarno-czerwono-białej, biało-czarno-czerwonej grupie.
Biało-czarno-czerwonej.
Piękne kolory, a kolory krzyżowców, także kolego, idźcie w tej krucjacie i nie za często wpadajcie do Konstantynopola.
Krzyżowców. Dla Telewizji Narodowej reportaż spod, no powiedzmy, Hali Mirowskiej.
Hali Mirowskiej to jest Aleja Jana Pawła drugiego dwadzieścia dziewięć.
Tak, spod Jana Pawła drugiego.
Ujmij to, ujmij tutaj.
O, reportaż realizował Konrad Żebrowski.